iPhone 12 Pro Max, czyli maksimum możliwości i maksymalna wielkość. Co Apple umieściło w najbardziej topowym iPhone'ie na ten rok? Mam na imię Bartek, a Max to naprawdę poprawne nazewnictwo dla tego modelu. Jeżeli jest to model większy z tych dużych, to oznacza, że nie dla każdego będzie on ok.
Muszę się przyznać, w trakcie testów zaczął mnie zwyczajnie boleć kciuk od wyciągania go, żeby sięgnąć przeciwległej krawędzi. Urządzenie gabarytami nie wykracza poza to, co mamy na rynku flagowców, ale pewna zmiana konstrukcyjna przy tym wymiarze trochę utrudnia korzystanie ze smartfona. Mowa o nowych ścięciach ramek. Wykończenie ramek jest na błysk, przez co możecie zauważyć jej palcowanie, które jest w sumie większe niż tył urządzenia. W porównaniu do iPhone'a 12 mini mamy do czynienia z matowym szkłem. Jest ono moim zdaniem znacznie bardziej estetyczne od tego w modelu mini i do tego spokojnie można powiedzieć, że jest bardziej premium. Wyspa z aparatami odrobinę wystaje, ale wszystko w granicach rozsądku. Na froncie jest szkło Ceramic Shield, czyli zmodyfikowana wersja Gorilla Glass z kryształkami ceramiki, które ma jeszcze bardziej uodpornić powłokę przed zarysowaniami. U mnie kilka rys się pojawiło, dalej jest to szkło w smartfonach, więc lepiej dokupić i do niego ochronne szkło hartowane. Kilka złotych, a to dodatkowe zabezpieczenie. Cała konstrukcja jest wodoszczelna z certyfikatem IP68. Dodam jeszcze, że wszystkie oczka aparatu chroni szkło szafirowe, które zarysować może jedynie diament, ale za to ten typ szkła jest trochę bardziej podatny na stłuczenia.
iPhone 12 Pro Max jest zaskakująco wytrzymały, jeżeli chodzi o upadki z różnej wysokości pod różnymi kątami, co udowadniają przeróżne kanały na YouTubie, które pokazują drop testy właśnie tego modelu. Więc jeżeli Wam telefon upadnie w niespodziewanej sytuacji, można mieć nadzieję, że nic się z nim nie stanie.
Apple, chcąc trzymać swój topowy poziom zabezpieczeń biometrycznych, pozostawiło duże wcięcie, które, przypominam, jest takiej samej wielkości niezależnie od wielkości smartfona z linii 12. Masa czujników tutaj umieszczonych, łącznie z tym podczerwieni, nie wróżą, żeby Apple w najbliższej generacji coś zrobiło z tym wcięciem. Za to dostajemy super szybkie rozpoznawanie twarzy, nawet w pełnym zmroku. Do tego działa ono w 3D, także możecie spać spokojnie, bez obawy o swoje bezpieczeństwo. Dalej jednak uważam, że skaner odcisków palców by się tutaj po prostu przydał. Tym bardziej w czasach, gdy zasłanianie twarzy stało się czymś normalnym. Poniżej sensorów jest oczywiście ekran. Jest to ta sama technologia co na przykład w iPhone 12 mini, czyli o wdzięcznej nazwie Super Retina XDR OLED. W tym wypadku deklarowana średnia jasność jest wyższa niż mini o prawie 30%, natomiast maksymalne osiągi są takie same. Odwzorowanie kolorów, ostrość, kąty widzenia bardzo dobrze wyglądają i jest to na pewno jeden z lepszych ekranów na rynku. Do tego jest on oczywiście płaski, bez żadnych zaokrągleń. Najwyższy model już powinien mieć wyższe odświeżanie ekranu. Tak jak w Mini, zwykłej 12 czy nawet w Pro, jeszcze to można wybaczyć, ale w Pro Max taryfy ulgowej nie ma i być nie może.
Moim zdaniem jest to jeden z największych braków iPhone'a 12 Pro Max i nie może na pewno zasłaniać się tym, że wyższe odświeżanie powoduje większą konsumpcję energii, która jest zebrana w tym urządzeniu, z tego względu, że jak zaraz się dowiecie, tej energii naprawdę jest sporo.
Już w teście iPhone'a 12 mini mówiłem, że procesor Apple A14 Bionic wykonany w rekordowym 5-nanometrowym procesie technologicznym jest złotem pod względem wydajności i prądożerności. Jest sześciordzeniowy, z czego dwa rdzenie nazwane są Firestorm. Rozpędzają się one aż do 3,1 GHz, a cztery pozostałe IceStorm do 1,8 GHz. W konsekwencji nowe iPhony są super wydajne, a ich kultura pracy to marzenie dla innych producentów. Mamy do tego ubogo brzmiące 6 GB RAMu, ale że Apple potrafi pamięcią zarządzać, to w pełni wykorzystuje ten potencjał i programy są przetrzymywane w nich bezbłędnie. Są trzy wersje wbudowanej pamięci: 128, 256 i 512 GB, no ale oczywiście bez możliwości rozszerzenia jej o kartę SD. O nowościach w nowym iOSie już ostatnio mówiłem, ale krótka przypominajka. Zagościły widgety, które możemy umieszczać dowolnie na pulpitach. Na nich nie muszą spocząć już wszystkie skróty do aplikacji, bo powstała biblioteka z programami na końcu pętli z pulpitami. Pomoże Wam to zachować przejrzystość i porządek na telefonie. Szybkość urządzenia jest bezkompromisowa, a iPhone 12 Pro Max reaguje na zawołanie. Linia Pro obsługuje nowe rozwiązania w postaci MagSafe. Możemy przyczepić do telefonu indukcyjne ładowarki, etui czy nawet Apple'owy portfel. Akcesoria kosztują krocie, a sam pomysł niekoniecznie do mnie przemawia. No chyba że mówimy pod kątem biznesowym, to jak najbardziej, bo fortunę można zbić na akcesoriach.
Niestety Siri po polsku nie mówi, a co gorsza klawiatura swipe, czyli wpisywanie za pomocą przeciągnięć w języku polskim dalej tutaj nie istnieje. Możemy to robić, ale w języku angielskim.
Głośniki stereo w 12 Pro Max grają podobnie głośno co w modelu mini, ale mam wrażenie, że przy bezpośrednim porównaniu dźwięk jest jeszcze czystszy. Oczywiście barwa jest topowa, brzmienie basów też występuje. Zabrakło za to jacka 3,5 mm oraz przejściówki w zestawie. iPhone 12 Pro Max obsługuje sieć 5G. Chwała Apple za to, że nie postanowili przemycić do nazwy określenia 5G, co byłoby głupotą. Są też płatności zbliżeniowe. Godna pochwalenia jest obsługa standardu Wi-Fi 6, co pozwala na obsługę jeszcze większej liczby urządzeń w gęstych środowiskach. Jakość rozmów jest świetna, tak samo jak i zasięg. Do aparatów dołączył sensor nazwany LiDAR i jest to skaner, który wspiera zdjęcia nocne i portrety. Moc LiDARu widać przy ustalaniu ostrości, bo ten sensor widzi nawet w zupełnej ciemności, przez co autofokus nie będzie się gubić.
Apple deklaruje sześciokrotnie większą skuteczność, a to jest imponujące. Oczywiście to wszystko w teorii.
Nie byłbym sobą, gdybym tego nie sprawdził. Wziąłem w jedną rękę iPhone'a 12 mini, w drugą Pro Maxa i zacząłem nagrywać wideo, sprawdzając, jak szybko oba smartfony reagują na zmianę głębi. I muszę przyznać, że iPhone 12 mini bardzo nie odstaje od 12 Pro Max, rzekłbym nawet, że jest bardzo porównywalnie.
Czym tak właściwie jest ten cały skaner LiDAR, skoro takie wielkie halo wokół niego jest? Jest to sensor, który wykrywa kierunek padania światła, jego zasięg i ustala on na tej podstawie głębię. Generuje on laserową wiązkę i w ten sposób tworzy pomiary, co można zobaczyć, gdy spoglądamy na niego przez obiektyw innego telefonu. Najlepiej ten system działa do 5 metrów. Skaner ten wspomoże aplikację w oparciu o AR, czyli np. wirtualne katalogi, projektowanie czy nawet gaming. Magia zaczyna się, gdy zaczynamy korzystać z wirtualnej miarki, czyli aplikacji wbudowanej w iPhony. Mini raz pokazywał mi 89 cm, innym razem 120, a iPhone 12 Pro Max niezależnie od pozycji zawsze 60 cm. Ciekawi, ile blat ma faktycznie szerokości? Otóż, i tutaj werble, 60 cm. Pierwszy raz w przypadku takiego rozwiązania jestem w stanie naprawdę zaufać pomiarom. Trafia on praktycznie bezbłędnie, często bez pomyłki, nawet o symboliczny 1 cm. Mamy w zestawie 3 aparaty i każdy po 12 megapikseli. Początkowo teleobiektyw, bo to jego brakuje w iPhone 12 i 12 mini. Oferuje on 2,5-krotny zoom optyczny i 12-krotny cyfrowy. Dalej to niestety nieimponujący wynik w obliczu tego, co ma androidowa konkurencja z peryskopowymi obiektywami. Ten obiektyw w iPhone'ie posiada optyczną stabilizację obrazu. Główny aparat za to ma stabilizację, ale nie obiektywu, a całej matrycy. A co za tym idzie, cały system działa 4 razy precyzyjniej, przynajmniej w teorii. Podkreślę w tym momencie poprawioną jasność obiektywu głównego do 1.6, a to jest zdecydowany progres względem poprzednika. Więcej światła wpada do matrycy, lepiej telefon radzi sobie w szarówce i po zmroku, a to w fotografii jest bardzo istotne. Zdjęcia za dnia to ta sama wysoka półka co w iPhone'ach z serii 12. Jest bardzo ładne oddanie kolorów, kontrast też jest przyjemny dla oka. Zaszumienie jest niewielkie, ale informacji życzyłbym sobie więcej po przybliżeniu, zestawiając ten model z innymi flagowcami. Pochwalam iPhony za szybką migawkę, natychmiastowe wyjęcie telefonu z kieszeni i pstryknięcie zdjęcia nie kończy się rozmazaniem obrazu, nawet jeżeli jesteśmy w ruchu. A tu macie właśnie taki szybki pstryk prosto z samochodu. Szeroki kąt wpasowuje się w styl zdjęć narzucany przez główną matrycę. Kolorystycznie jest spójnie, jest mniej detali, ale jak na szeroki kąt to dalej dobra robota. Teleobiektyw jest ciemniejszy niż w 11 Pro Max. Za dnia tego nie widać, ale przy szarówce trochę ta jasność ucieka. Na domyślnym przybliżeniu obraz jest dobry, ale trochę stracił ten obiektyw na uniwersalności. Przede wszystkim wykorzystywałbym go za dnia.
Jak już telefon zdecyduje, żeby włączyć tryb nocny, to go nie wyłączajcie. Możliwości jego są bardzo duże, zważywszy, że optymalizacja światła, wyciąganie informacji z cieni i przy okazji wyostrzanie zdjęć znajduje swój złoty środek, czego czasami u konkurencji brakuje. Szeroki kąt jakby lepiej sobie radził od iPhone'a 12 mini w nocy oraz przy wykorzystaniu trybu nocnego.
Tryb nocny zagościł również dla aparatu frontowego, ale pamiętajcie, zrobicie zdjęcia sobie właśnie z dłuższym czasem naświetlania tylko w trybie zdjęcia. Tryb portretowy, czyli ten z wycięciem ładnej głębi, niestety nie obsługuje zdjęć nocnych.
Niestety Apple bawi się jak Samsung i również generuje pseudo szeroki kąt, który jest po prostu pełnym widokiem kadru. Mniejszy kadr jest niczym innym jak przyciętym zdjęciem, także odradzam korzystanie z tego widoku. Co do samych selfie, to Apple potrafi w te zdjęcia, po prostu. Są super plastyczne, bardzo estetyczne, miękkie, z dobrym wygładzeniem twarzy i perfekcyjnym wycięciem tła. Mogłoby być mniej szumów, ale social media i tak lubią portrety z iPhone'ów. Filmy maksymalnie nagramy w 4K przy 60 klatkach na sekundę w formacie High Efficiency lub w uniwersalnym do 4K w 30 klatkach. Możemy też aktywować wideo HDR w ustawieniach. Stabilizacja filmów jest bardzo dobra, pukania są niwelowane, pozostają jeszcze takie górki i doliny przy marszu. Jak na filmy z ręki, to dalej jest to dobry wynik. Szczegółów na 4K jest wystarczająco, ale i jeszcze nad zaszumieniem przy mniejszym dostępie do światła Apple mogłoby popracować. Zwieńczeniem testu jest bateria. 3687 mAh to w porównaniu do innych flagowców mocno kiepściutko. Za to Apple miażdży optymalizacją zapotrzebowania na energię, bo żaden z prawdziwych flagowców, podkreślam prawdziwych, którego przyszło mi testować w ostatnim roku, nie osiągnął 9 godzin pracy na ekranie na pojedynczym ładowaniu przy sieci Wi-Fi. Ba, nawet kilkukrotnie zbliżyłem się do kosmicznej granicy 10 godzin, co przekłada się od dwóch bardzo intensywnych do nawet 3 dni. Oczywiście przy LTE czy 5G te wyniki będą mniejsze, w granicach 7-8 godzin. Ładowanie kablowe szału nie robi, bo 20 W to standard, ale średniopółkowy. Pełne ładowanie od zera zajmuje 1,5 godziny, a szkoda, bo najwyższa ocena w moim podsumowaniu padłaby za baterię. I tym razem z zestawu czmychnęła nam ładowarka.
Co należy wiedzieć przed zakupem iPhone'a 12 Pro Max? Mianowicie zachęcam Was do tego, abyście udali się do sklepu jakiegokolwiek stacjonarnego i podotykali sobie iPhone'a 12 Pro Max i sprawdzili, czy ta wielkość faktycznie jest dla Was odpowiednia i czy dajecie sobie radę z obsługą jedną ręką, bo wielkość tego urządzenia jest dosyć specyficzna, biorąc pod uwagę przede wszystkim ścięte ramki i ten komfort użytkowania może się różnić w zależności od tego, jakie macie dłonie, więc to jest największa moja uwaga. Całościowo urządzenie jest bardzo dobre, natomiast cena trochę dużo, a oczywiście każdy ma swój portfel, wie, na co może sobie pozwolić, dlatego jeżeli podoba Wam się iPhone 12 Pro Max, mogę Wam polecić ten zakup.